Dzień dobry wszystkim, dzieci, dzieciaczki, netom robaczki tu na z tej strony. Dzisiaj nie ma nic z ciężarówki, dzisiaj ciśniemy do Belgii potężną Astrą 1.8 z przyczepką po odbiór Gigsa. Giggs był, jeszcze jest w serwisie. Były wymieniane tarcze hamulcowe plus napęd. Tak, tylko wam powiem, że razem z robocizną wychodzi 1150 euro. Do Belgii, do Chrisa, bo tam stoi moto. Mam jakieś 167 km, jeszcze szybkie tankowanko i komu w drogę, temu trampki. No i ruszamy. Jeszcze szybkie tankowanko i ciśniemy. Chris już czeka. Moto naszykowane, gotowe do odbioru. Zobaczymy. Przyjedziemy, zrzucimy i jutro się przelecimy, jak nie będzie padać. Zobaczymy, co tam pomogło. Mam nadzieję, że pomogło. Kurczę, bo masakra. O, mechanik się przejechał, mówi wszystko gra, jest malina, idealnie chodzi, także nic nie czepie, nic nie stuka, nic nie puka.
Na końcu drogi skręć w prawo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Więc zobaczymy, zweryfikujemy. A jak będzie coś nie halo, to buła, buła kołowrotek i gościu będzie wymieniał jeszcze raz.
Skręć w prawo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Dobra. Kierunek stacja paliw. I opa, opa. Są my. Dobra. Szybkie tankowanko, nie będziemy przesadzać. Za jakieś 5 dyszek, gdyż ponieważ jakobyż w Belgii jest taniej, a tutaj ponad dwójkę kosztuje liter. Jakoś takoś. Tam chyba złoty euro 60. Także dobra, idę tankować i widzimy się za jakieś 5 minut. <laughs> No i mamy to. 40 litrów, sorry, 40 euro, 19 litrów. 2,10 za litr. Resztę dotankujemy sobie w Belgii, bo jest taniej. Okej. Lecim, lecim, lecim. No i panie i panowie, wjechaliśmy sobie właśnie do Belgii. Do celu zostało 85 km. I jeszcze zostały 39 km zostało. Hardkorowo. Muza leci. Tuna leci. Przyczepka siedzi. Złoty 6 dzisiaj było. To jest. Powiem wam tak, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. <laughs> Ile można latać z przyczepką? No ile? Już odpowiadam. 200 w mieście. No i mamy pobór opłat. Ciekawe, ile skasuję za osobówkę z przyczepką. No zaraz się dowiemy. Zaraz się dowiemy. Tutaj sobie polecimy. Pyk, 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 pyk.
O, 4,95. I co? Będzie coś z tego? Będzie. Jeszcze sobie tikecik weźmiemy. Dawaj mi go. I jedyneczka. I ruszamy. 4,95 taka przeprawa w Belgii nas kosztuje. Ile mamy? 60, 36 km. Tryk, tryk, tryk. Lecimy dalej. A tutaj co oni mają? Obóz masowej zagłady? <laughs> Myślałem, że to nielegalne w Unii Europejskiej na świecie. No coś, mogłem się mylić, mogłem się mylić. Widać, że jeszcze potomkowie wujka Adolfa biznes kręcą. Hardkorowy. O, a radarek, radarek. Powolutku, ile mamy? 8 dych, dobra. To jest stuwa, ale nie wiem, czy to nie łapie te z przyczepkami, także delikatnie sobie 80 będziemy pykać. Gdzie ten radar jest? Aha, tu jest trajekt kontrolę, czyli odcinkowy pomiar prędkości, także przez tunelik 8 dyszków. Przez tamten przeleciałem stówką. Zobaczymy. Zobaczymy, co czas pokaże. <laughs>
Po 3 kilometrach trzymaj się prawej strony.
O, to jest. Bardzo cieszy mnie to, że ze mną, Katarina, rozmawiasz w tej oto chwili. <laughs> Doturlaliśmy się do Krysa, proszę, proszę. Jest nasz syn.
Winowajca.
Ile go czasu nie było u nas. I Jack Sparrow. Pojechali chłopaki, odebrali Giksika z Suzuki. Odebrali Giksika z Suzuki i jaka sytuacja? Jaka sytuacja? Czekaj, właściciel tego super pięknego Mercedesa jechał jako taksówka, żeby odebrać Gigsa, a jak wlazł do salonu, tak wyjechał już, kurwa, <laughs> V-Stormem 1000 pojemności. Przebieg 17, rocznik który?
2,17.
2017, wygląda jak nówka sztuka.
No.
Krystian, ty nie możesz, kurwa, z nim na zakupy jeździć, ani...
Nie mogę. Nikt ze mną nie może.
Za każdym razem.
Pojedzie, kupuje coś ze mną.
<laughs> ani...
Za każdym razem jak z nim pojadę, to się to kończy czymś, że coś.
No.
Macie zrób mi też kawkę.
Z mleczkiem?
Nie, czarna zwykła, poproszę.
Mi z mleczkiem i cukrem po drodze.
No, także Krystian pojechał jako taksówka, wrócił, kurwa, V-Stormem. Stromem. Ja pierdziel, no. No mucha nie siada. Mucha nie siada.
Nie ma do czego się przyjechać.
Nikt tu, kurwa, nie będzie siedział. <laughs> Żadne lachony. O.
No, taka sytuacja. No nie chciałbyś, żeby ci pazurem gdzieś przerysowała siedzenie, nie?
O nie.
No, nie. No, ale taka sytuacja, hemoglobina. A w Giksie co? Nówki, sztuki, tarcze. Zmienione, Chris mówi, deklaruje, że działa. Że działa. Łańcuch, nówka, sztuka, cały napęd zmieniony, nic nie stuka, nikt nie puka.
Masz tak, to mogę ci teraz oddać normalnie, proszę.
Dziękuję, dziękuję.
Jeździ se.
Hardkorowo tuna będzie, kurwa, jeździł.
Twój sprzęt został, jak to jest?
Odpicowany.
Odpisowany.
Odpicowany, trochę odświeżony, no. Dziadek, bo dziadek, czy babcia, bo to ona.
Jaka babcia.
2009 rok, ale 280 zapierdziela, także jest malina. A o tym Mercedesie już nie wspomnę. Ile tu kunia siedzi?
310.
310 kunia.
310 kunia. O. Czemu ja nie mogłem spalić lacia?
Bo na 4 napędzany.
Na 4 buty.
To co, że na 4 buty to laciów nie pali?
Dobrze wkurwisz?
Jak dobrze w kurwie, to pójdzie, tak? No, ale pasowałby mi zamiast Astry. Ty, patrz, kolorystycznie by wszystko pasiło. <laughs> Ile za niego chcesz?
Aż się kurwa
Dasz 20, a jest twój.
No, 20 koła euro. Co ja mówiłem? Że wolę Astrę? <laughs> No, taka sytuacja, dobra, za to pakujemy. No i Giksik już spakowany, elegancko. Wszystko siedzi, jak powinno siedzieć, zabezpieczone. Możemy uciekać na Holandię z powrotem. Tam Chris odbiera, przeprowadza do domu od Krystiana nowy nabytek. No, także kolejny jeżdżący, a my się zawijamy. Zawijamy na os, na Holandię, także panie i panowie, taki króciutki odcineczek, nie wiem, będzie miał 10 minut. Mam nadzieję, że będzie miało. A co jeszcze dostałem? Czarną szybkę do Giksa, tylko sobie muszę ją porobić. Zadupek z pokrywą na siedzenie. Przemalować na czarno i wywalimy siedzonko i będzie wtedy już Picobello Turbo Gixxer. Haha. Dobra, zamykamy Majdan, lecimy na Holandię. Także panie i panowie, do kolejnego odcinku.